Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie w Galerii Art Nova na otwarciu wystawy twórcy lokalnego Michała Wiśniewskiego
Dzień dobry.
pod nazwą Ja i ja. Myślę, że autora prezentowanych dziś prac nie trzeba nikomu przedstawiać. Niejednokrotnie mieliśmy przyjemność prezentować jego malarstwo właśnie w Galerii Art Nova. To tu po raz pierwszy wyszedł ze swoją twórczością na zewnątrz, odważył się marzyć, zaczął szlifować swój talent, swoje zainteresowania i pasje, a efekty tego procesu możemy oglądać już bodajże po raz trzeci, dobrze mówię? Po raz trzeci w galerii w Ornecie. Zawsze w swoich pracach stara się odwzorować autentycznych ludzi, wciągając widza tak naprawdę w sytuację z ich realnego życia. Witaj, Michale.
Cześć.
Naszego ostatniego spotkania troszeczkę zmieniło się w Twoim artystycznym życiu. Masz za sobą kolejne wystawy, udział w plenerach malarskich i podobno rozpocząłeś naukę na artystycznym kierunku studiów. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, rozpocząłem <laughs> naukę na kolejnych... Rozpocząłem naukę na Wydziale Sztuki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. I tyle, tak.
Czy studia pozwoliły Ci się jakby rozwinąć w tym twórczym kierunku i czy odnalazłeś podczas zajęć to, czego brakowało Ci, by w 100% zaangażować się właśnie w tą sztukę i w te działania twórcze?
Chyba nie tego szukałem, bo ja na studia poszedłem czysto po to, żeby poprawić technikę, rozwinąć się malarsko-rysunkowo i przez te parę miesięcy na pewno jako taki dodatek dostałem ten klimat akademicki, bo to jest jednak nieocenione i
Mhm. A w jakich wystawach z Twoim udziałem mogliśmy jeszcze w innych miejscach wziąć udział?
tutaj były dwie wystawy wcześniej i miałem jeszcze dwie albo trzy wystawy w Lidzbarku Warmińskim.
A pamiętasz jeszcze, jaka to była tematyka? Czego dotyczyły?
No pewnie. Pierwsza wystawa była poświęcona pasjonatom, ludziom, którzy na co dzień pracują, są normalni, a nie na co dzień hobbystycznie zajmują się takimi odpalonymi rzeczami jak rekonstrukcje, zielarstwo i to są takie rzeczy naprawdę na wysokim poziomie, takie na serio. Jednocześnie stąpają twardo po ziemi i są sobie takimi normalnymi, w cudzysłowie, ludźmi.
To mówisz teraz o tej...
To była pierwsza, tak.
Mhm.
Jeszcze były sceny warmińskie. Wystawa opowiadała o takich scenach warmińskich właśnie.
<laughs> Pamiętam jedną z wystaw, na której byłam właśnie nie w Ornecie. Czy czujesz to?
Tak, to była ostatnia wystawa i to była wystawa poświęcona... Ona się też składała z kilku takich elementów bardzo fajnych, uważam. Bardzo fajny był pomysł randomowy dzień, który polegał na tym, że poprosiłem kilku znajomych, oni się zgodzili co godzinę fotografować fotografować tą rzeczywistość przed sobą, jaką mają, czyli może to był laptop, może to był spacer z psem i chodziło o to, że każdy ma dzisiaj komórkę i żeby wyciągnąć mniej więcej co godzinę tą komórkę, pstryknąć fotkę i ja później zrobiłem z tego rysunkową taką opowieść z jednego dnia. Tak w skrócie.
Komunikujesz się z odbiorcami w obszarze sztuki przede wszystkim za pośrednictwem malarstwa, jednakże poszukujesz też i skupiasz się na innych formach prezentacji, czy to komiks, czy to tablet, tusz, pastela. W czym czujesz się najpewniej, najmocniej?
Najmocniej się czuję w rysunku takim klasycznym, czyli tusz albo pastela na papierze. I tu nie mam kompleksów, w takim sensie, że ja wiem, że dużo pracy jeszcze, dużo do nauki jest, ale już tutaj swobodnie się w tym poruszam. Lubię to, lubię rysować i natomiast malarstwo to jest coś, w czym się najniepewniej czuję i dlatego też studia, dlatego też rozwój, żeby to przełamać, żeby właśnie coraz, może nie tyle coraz lepszy, bo to jakby samo przychodzi, tak? Ale żeby coraz swobodniej to robić i pewne rzeczy osiągać takie, które mam w głowie, a których jeszcze nie potrafię przenieść.
Jak dotąd zaskakiwałeś nas takim wnikliwym sposobem ujęcia rzeczywistości i doświadczeń otaczających Ciebie ludzi. Snułeś malarskie opowieści właśnie o pasjach, o scenach warmińskich, relacjach międzyludzkich. Twoje obrazy są troszeczkę jak fotografie, które uwieczniają konkretne osoby w danych sytuacjach. Czy uważasz, że takie właśnie w zależności też od tematyki prezentacji, takie ujawnianie ich szczegółów z życia bohaterów Twoich prac, to jest odkrywanie przed nami tajemnic i takich ich sekretów?
Mhm. No, niekoniecznie. Znaczy, interpretację to też zawsze zostawiam oglądającym. Natomiast tutaj w przypadku tej wystawy, czy jakiejkolwiek, zawsze jest tak, że osoby portretowane, one wiedzą o tym, że chciałbym je namalować, gdzieś mniej więcej mówię, co chcę przedstawić i wszystkie prace są autoryzowane ostatecznie, czyli przed pójściem na wystawę, czy gdzieś, gdziekolwiek, na Facebook, na Instagram i musi być akceptacja, tak, tak.
Akceptacja drugiej strony.
I też nie uważam, żeby, no tajemnic na pewno żadnych nie zdradzam. Jeśli się zakradam w jakąś prywatność, to na tyle, na ile mi pozwolą, na ile mi pozwolą, tak.
Rozumiem. W przestrzeni dzisiejszych obrazów mamy sylwetki takich bliskich Tobie osób, rodziny, krewnych, przyjaciół, znajomych.
Znajomych.
Zawsze w Twojej twórczości w centrum znajduje się człowiek. Dziś jest podobnie. Mamy tutaj ulotne emocje, zmienne nastroje, charaktery. Czy poprzez dzisiejszą wystawę pomagasz i pozwalasz nam poznać drugiego człowieka?
No właśnie, to chyba tą interpretację chciałbym zostawić, bo też ta wystawa nie jest taką wystawą czysto portretową. To też nie chodziło o to, żeby przedstawić portrety ludzi, tylko bardziej właśnie emocje, pewien taki klimat. I interpretację jednak chciałbym zostawić tutaj oglądającym, ale też starałem się zrobić to plastycznie atrakcyjnie, że jeśli ktoś nie chce rozkminiać drugiego dna, a też zapewniam, że jest, to po prostu sobie tylko poogląda. Jeśli się podoba, to też jest dla mnie wielki, wielki sukces.
Swoją twórczością troszeczkę też mówisz o czynnikach, które determinują dzisiaj nasz charakter, usposobienie. Mówisz przede wszystkim, pokazujesz, jacy jesteśmy naprawdę na co dzień i jak postrzegają nas również inne osoby. Jaki wachlarz emocji bądź zachowań możemy właśnie odnaleźć dziś w Twoich pracach?
No właśnie jak wyżej. To interpretacja jest
Może chociaż jedną! <laughs>
Powiem, jaki cel mi przyświecał. No taki, że cel tej wystawy. Taki, żeby jakby zwrócić uwagę na to, co już i tak wszyscy wiemy i niekoniecznie może przyznajemy, że gramy na co dzień. Gramy różne role i to ani to nie jest dobre, ani złe. Tylko mam wrażenie, że świadomość tego, że my potrafimy sobie zmienić tą rolę na chwilę, to też pozwala... Może podam przykład. No jeśli idziemy na ulicą i jesteśmy tacy ponurzy i zasępieni, to jakby świadomość tego, że to jest tylko poza dla świata, może jakaś obrona, to ja mogę to zmienić na chwilę, chociaż tak. I tak chyba chciałem pokazać, żebyśmy się sami sobie też przyjrzeli.
Czyli wystawa jest też troszeczkę takim balansowaniem na granicy dwóch światów. Mamy jedną osobę przedstawioną na dwóch obrazach i ujawniona jest podczas dwóch takich skrajnych emocji, co tak naprawdę w konsekwencji tworzy spójną całość. A czym są tutaj właśnie takie dodatki w formie tego komiksu?
A to jest taka opowiastka wymyślona, która też jeśli ktoś będzie chciał przeczytać po kolei, to jest taki przykład tego, jak sobie zmieniamy punkt widzenia na drugą osobę. Jakby oceniając książkę po okładce, to się później przy bliższym poznaniu okazuje zupełnie, zupełnie inna osoba. No to jest taki banał, ale no chyba na to właśnie chciałem zwrócić uwagę.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za dzisiejszą wystawę, za Twoje pracę.
Dziękuję. Dziękuję.
Słyszę.
Udział w projekcie, pozować. A i też dziękuję Agacie za fotografowanie, bo to już jest druga robota nasza wspólna, gdzie Agata mi pomaga łapać te portrety, ja to później portretuję ze zdjęcia. Najczęściej tak jest. Najczęściej. Także dziękuję też Agacie i jeszcze raz wszystkim. Za duży stres, żebym z imienia wymienił, bo zapomnę, przekręcę, także wybaczcie.
Zachęcam do wpisywania się jeszcze do kroniki Galerii Art Nova, do częstowania się lampką wina i oczywiście do rozmowy z Michałem, do odwiedzania naszej strony na Facebooku, jak również do odwiedzania tego miejsca w środę i w czwartki. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania obrazów.
Zawsze to by ułatwiło, bo już byłoby tak interpretacja. Zgrzałem się ciepło. No, masakra. Tyle ludzi. Tyle ludzi.
Cześć! Dzień dobry. Chodź.